Kurczę, no nie zasnę dzisiaj w ogóle. No dramat, zaczyna się. Albo jutro będzie masakryczny yy, dzień w pracy. Wszyscy inni śpią, tylko ja sobie nie radzę. Witam, nazywam się Mateusz Majchrzak, jestem psychoterapeutą zajmującym się głównie bezsennością. Oprócz tego prowadzę wykłady dla firm i dla sportowców o tym, jak przełożyć sen na wyniki. I chciałbym Was zaprosić do materiału, który przygotowałem, który myślę, że będzie ciekawy dla osób, które a. chcą optymalizować swój sen i przez to swoje funkcjonowanie za dnia, b. może mają jakiś problem ze snem, na przykład z bezsennością, i C. są na przykład szefem i chcą być jeszcze lepszym szefem. Oprócz tego dowiecie się, na co ma wpływ sen, jeżeli chodzi o nasze ciało, psychikę. Poznacie dwie techniki z terapii poznawczo-behawioralnej bezsenności. Dowiecie się, czego możecie się nauczyć od topowych sportowców i też dział o tym, jakie są nasze chronotypy, czyli sowy versus skowronki, jakie są tego implikacje, na co to ma wpływ, no i co możemy z tym robić. No to mam nadzieję, że do zobaczenia na linovatica kropka com.